Grzegorz Gruchalski, przewodniczący Młodzieżówki SLD w Warszawie. Witam serdecznie na konferencji prasowej FMS-u. Spotykamy się tutaj w celu przekazania pani minister Piterze takiego symbolicznego koszyka, w którym jest szampan, a także kawior, bo generalnie pani minister Pitera zajmuje się sprawami niezbyt ważnymi, a jest ministrem od sprawy bardzo ważnej, czyli sprawy korupcji, korupcji na szczeblach rządowych, na szczeblach samorządowych. Pani minister, na biuro pani minister poszło obecnie na dzień dzisiejszy ponad 2 miliony złotych. Pensja pani minister wynosi 400 tysięcy złotych, pensje pracowników ponad milion złotych i tych efektów nie widać. Pani minister Pitera miała przekazać opinii publicznej, a także parlamentowi ustawę antykorupcyjną. Do tej pory słyszymy ciągle zapowiedzi o ustawy, a ustawy nie widać. Nie ma nawet założeń tej ustawy, mimo że czekamy na nią od ponad 2 lat, bo wtedy była pierwsza zapowiedź tej ustawy. Mamy nadzieję, że premier Tusk wyciągnie konsekwencje z zachowania pani minister, która występuje ciągle w mediach, bo w mediach widzimy ją de facto co drugi dzień, ale w sprawach politycznych, nie w sprawach korupcji, nie w sprawach badania te różnych afer. Więc liczymy, że pan premier Donald Tusk wyciągnie wnioski wobec pani minister i rozliczy ją z działań jako ministra do spraw zwalczania korupcji, a tak naprawdę ministra do spraw nieróbstwa, bo to jest biuro, które się niczym nie zajmuje, niczym poważnym. Przypomnę, że było parę spraw, na przykład wykryła pani minister Pitera dorsza, który kosztował 8 zł 16 groszy i to właściwie jest jej jedyny sukces. 8 zł duża strata do budżetu państwa. Teraz może koleżanka Wiola Kowalska odczyta apel do pani minister Pitery. Podobno treść apelu otrzymali szefowie klubów poselskich w całym parlamencie. Proszę.
Apel w sprawie minister Julii Pitery. Szanowny panie premierze, panie przewodniczący, panie i panowie posłowie, członkowie PO. Zwracamy się do państwa z apelem o podjęcie czynności, które wyjaśnią cele i zasady funkcjonowania komisji kierowanej przez panią Julię Piterę oraz kosztów, jakie podatnicy musieli ponieść z funkcjonowaniem komisji pani Julii Pitery oraz utrzymaniem samej pani minister. Jak wynika z doniesień prasowych, gabinet pani Pitery kosztował już podatników około 1 200 000 złotych, zatem chcemy poznać sukcesy funkcjonowania gabinetu utrzymywanego z pieniędzy publicznych. Wnosimy o wyszczególnienie kosztów utrzymania gabinetu pani minister oraz w przypadku braku sukcesów w funkcjonowaniu gabinetu pani Pitery o jego jak najszybszą likwidację i dymisję dla minister, która nic nie zrobiła. Ponadto postulujemy o zbadanie sprawy, czy pani minister podczas pełnienia swojej funkcji nie wykorzystywała jej do realizacji prywatnych celów. W przypadku ujawnienia faktów, które wskazywałyby na nieetyczne zachowanie pani minister, wnosimy o jak najszybsze zbadanie sprawy funkcjonowania gabinetu oraz zachowania pani minister przez odpowiednie organa sejmowe. Dzisiaj po raz pierwszy pani minister otrzymuje od Federacji Młodych Socjaldemokratów czerwoną kartkę za całokształt pracy ministra, posła i funkcjonowania jej gabinetu. Pani minister do dymisji, czas skończyć z tą farsą.
Czerwona kartka tu przedstawiam ją. Dołączamy razem także z listem, bo tu mamy taki list, który pani minister Pitera jeszcze jako radna miasta stołecznego Warszawy wystosowała do prezydenta Warszawy. Ten list jest dostępny, tutaj zaraz taki materiał udostępnię.
I tutaj jest kolejna sprawa, do której jest powód, żeby pani minister zdymisjonować, ponieważ pani minister jako radna zgłosiła się w sprawie prywatnej i to jest złamanie zasad etycznych. Radny nie może pozwolić sobie na mieszanie polityki z sprawami prywatnymi. I ten apel także tutaj jest w tym koszyczku. I teraz, jeśli nie ma żadnych pytań, powędrujemy do biura podawczego Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Jakieś pytania są? Nie ma. Dziękuję bardzo.